Witamy w Mickiewicz TV. Inżynieryjno-techniczni to grupa 10 osób z klasy pierwszej B Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych im. Adama Mickiewicza w Lubaniu. Biorą oni udział w projekcie Banku Ochrony Środowiska Postaw na Słońce. Dziewczyny, czego dotyczy projekt i czym zajmujecie się podczas jego realizacji?
Podczas pierwszej części projektu zagłębiliśmy swoją wiedzę na temat odnawialnych źródeł energii, a w szczególności fotowoltaiki. Dowiedzieliśmy się, w jaki sposób wygląda sytuacja Polski na tle Unii Europejskiej i świata, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii.
Dowiedzieliśmy się o tym, jakie istnieją możliwości uzyskania dofinansowania na wybudowę własnego systemu fotowoltaicznego oraz wykonaliśmy projekt inwestycji fotowoltaicznych.
Wspomnieliście, że realizowany przez Was projekt to dopiero jego pierwsza część. Na czym będzie polegała jego druga część?
W drugim etapie konkursu prowadzimy kampanię informacyjną na temat odnawialnych źródeł energii i fotowoltaiki wśród lokalnych mieszkańców, więc wszystkich zainteresowanych zachęcamy do wzięcia udziału w naszym spotkaniu.
Spotkanie odbędzie się 11 czerwca 2019 roku o godzinie 17 w auli Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych im. Adama Mickiewicza w Lubaniu. Na spotkaniu obecni będą przedstawiciele Banku Ochrony Środowiska, którzy udzielą nam cennych rad oraz odpowiedzą na Państwa pytania.
Także zapraszamy i widzimy się już 11 czerwca.